Panu staroście, taka jedna uwaga. Też zauważyłem, że gdzieś problem szpitala nam nie tyle może uciekł, co nie pojawia się na horyzoncie. Zwróćcie uwagę panowie też, że w kampanii wyborczej ubiegłego roku no, temat szpitali zupełnie był niepodnoszony. Nikt, żadna partia polityczna tym tematem w żaden sposób nie grała. O szpitalach było cicho szaro. No i tak samo u nas temat szpitala nie był podnoszony, ale na sesji 28 ustalamy plan pracy Rady. No i ja wpisałem, taka jest moja propozycja, żebyśmy w lutym jako Rada otrzymali informację o aktualnej sytuacji szpitala. Czyli tutaj mogę powiedzieć, że z mojej strony gdzieś trzymam rękę na pulsie i na luty, na styczeń nie, bo na styczniu niech to będzie w lutym, niech tam szpital dokładnie policzy te wszystkie, cały wynik finansowy. I w lutym myślę, że dyrektor nam na sesji przedstawi i sprawy i finansowe, i sprawy organizacyjne, koncepcje przyszłościowe. Będzie okazja, żeby się spotkać, będzie okazja, żeby zapytać, będzie okazja, żeby podebatować. Tyle z mojej strony, jeżeli chodzi tutaj o kwestię szpitala. Jest ten punkt wpisany.